Podróżowanie to doświadczenie, które otwiera przed nami drzwi do nowych światów, a czasami pozwala nawiązać kontakt z wyjątkowymi osobami. Jeśli szukasz miejsc, gdzie lokalny urok łączy się z możliwością poznania samotnych kobiet otwartych na odkrywanie nowych kultur, ten przewodnik jest dla Ciebie. Od Europy Wschodniej po Amerykę Łacińską, każdy zakątek świata ma coś wyjątkowego do zaoferowania. Krajobrazy, kulturę, kuchnię i oczywiście możliwość budowania autentycznych relacji. Ale najpierw pobierz nasz ekskluzywny przewodnik turystyczny z linku w bio i odkryj najlepsze wskazówki, jak eksplorować świat. Nie przegap tego. Ponadto zapraszamy Cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Zostań z nami do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym wspaniałym kraju. A teraz zaczynajmy naszą przygodę. Ukraina. Rozpocznijmy od Ukrainy, kraju słynącego nie tylko ze swojej historii i architektury, ale także z gościnności mieszkańców. Ukraińskie kobiety, znane z elegancji i charakteru, wyróżniają się swoją otwartością wobec obcokrajowców. Kijów, stolica, to mieszanka tradycji i nowoczesności, z miejscami takimi jak Katedra Świętego Zofii czy tętniące życiem kawiarnie w centrum. Co więcej, Ukraina jest zaskakująco przystępna cenowo dla podróżnych, oferując doskonały stosunek jakości do ceny w zakwaterowaniu i jedzeniu. Kolumbia. W Kolumbii energia ludzi jest zaraźliwa, a kobiety nie są wyjątkiem. Znane z ciepła i pasji do tańca, są doskonałymi gospodyniami dla tych, którzy chcą zanurzyć się w żywej kulturze latynoskiej. W Medellin, znanym jako miasto wiecznej wiosny, można cieszyć się idealnym klimatem, eksplorując kolorowe dzielnice, takie jak Komuna Trzynasta. Z kolei Kartagena łączy historię i romantyzm, oferując brukowane uliczki i widoki na Morze Karaibskie. Podróżowanie po Kolumbii jest przystępne cenowo, zwłaszcza przy korzystaniu z lokalnych uroków, takich jak pyszne jedzenie uliczne. Filipiny. Przenosząc się do Azji, Filipiny wyróżniają się jako raj gościnności i naturalnego piękna. Filipinki z ich przyjaznym charakterem i znajomością angielskiego sprawiają, że rozmowy są płynne, a relacje naturalne.
W miejscach takich jak El Nido czy Boracay można doświadczyć plaż z białym piaskiem i krystalicznie czystych wód, idealnych na romantyczne chwile. Co więcej, Filipiny są niezwykle przystępne cenowo, pozwalając na luksusy takie jak rejsy łodzią czy kolacje nad morzem bez przekraczania budżetu. Rosja. Rosja oferuje fascynujący kontrast między wielkością swoich miast a ciepłem mieszkańców. Rosjanki są zwykle kulturalnie wyrafinowane, z zamiłowaniem do sztuki i literatury. W Moskwie można spacerować po Placu Czerwonym lub uczestniczyć w spektaklu baletowym w Teatrze Bolszoj, podczas gdy Petersburg oferuje bardziej bohemową i romantyczną atmosferę. Chociaż niektóre miejsca miejskie mogą być drogie, rosyjskie prowincje oferują bardziej przystępne opcje dla podróżników. Brazylia. Brazylia to miejsce pełne radości i rytmu, z kobietami odzwierciedlającymi żywiołowego ducha kraju. Jeśli kochasz muzykę i taniec, zwłaszcza sambę, znajdziesz tu natychmiastowe połączenie. Rio de Janeiro przyciąga turystów swoją ikoną Chrystusa Odkupiciela i plażą Copacabana, ale miasta takie jak Salvador da Bahia czy Recife oferują równie bogate doświadczenia kulturalne. Koszty podróży różnią się w zależności od sezonu, ale istnieje wiele przystępnych cenowo opcji na zwiedzanie tego ogromnego kraju. Włochy, Włochy, miejsce, gdzie romantyzm wydaje się być na każdym rogu, to idealne miejsce dla tych, którzy szukają niezapomnianych wrażeń. Włoszki są znane ze swojej elegancji i pasji do życia, co przejawia się w ich miłości do jedzenia, sztuki i rozmów. W Rzymie możesz zwiedzać historyczne zabytki, takie jak Koloseum, a potem cieszyć się intymną kolacją z makaronem i winem. Wenecja z kanałami i przejażdżkami gondolą to wymarzone miejsce na romantyczne spotkania. Choć Włochy uchodzą za drogie, podróżowanie poza sezonem pozwala cieszyć się krajem w rozsądnych cenach. Dominikana Dominikana to nie tylko rajskie plaże, ale także ciepło i radość kobiet. W Punta Cana możesz odpocząć w luksusowych kurortach, podczas gdy Santo Domingo łączy historię kolonialną z tętniącym życiem nocnym. Dla tych, którzy szukają spokoju, Półwysep Samana oferuje spektakularne krajobrazy i mniej turystyczny klimat. Dominikana jest przyjazna dla budżetu, zwłaszcza jeśli zdecydujesz się na lokalne zakwaterowanie i unikasz luksusowych pakietów. Szwecja. Na północy Europy. Szwecja wyróżnia się naturalnym pięknem i otwartością społeczeństwa.
Szwedki z postępowym podejściem i niezależnością są świetnymi towarzyszkami dla tych, którzy cenią wymianę kulturową. W Sztokholmie możesz zwiedzać wyspy połączone mostami, odwiedzać unikalne muzea i kończyć dzień w przytulnych kawiarniach. Jeśli szukasz czegoś wyjątkowego, północ kraju oferuje widoki na zorzę polarną. Niezapomniane przeżycie. Chociaż Szwecja jest droższa od innych miejsc, korzystanie z transportu publicznego i alternatywnych opcji zakwaterowania może obniżyć koszty. Meksyk Meksyk łączy bogate dziedzictwo kulturowe z festiwalową i przyjazną atmosferą. Meksykanki, dumne ze swoich tradycji, są ciepłe i gościnne. W mieście Meksyk mieszanka historii, sztuki i gastronomii tworzy idealne tło na wyjątkowe spotkania. Cancun i Riviera Maya oferują pocztówkowe scenerie idealne na romantyczne chwile. Podróżowanie po Meksyku jest ekonomiczne, zwłaszcza jeśli korzystasz z lokalnej kuchni i transportu. Polska Polska to kraj pełen historii, architektonicznego piękna i ciepłych ludzi. Polki są zazwyczaj wykształcone, przyjazne i mocno związane z kulturą. Miasta takie jak Kraków, z wpisanym na listę światowego dziedzictwa UNESCO Starym Miastem, czy Warszawa, gdzie nowoczesność przenika się z historią, to kluczowe miejsca do zwiedzania. Polska jest również bardziej ekonomiczna w porównaniu z innymi krajami europejskimi, co sprawia, że możesz cieszyć się dobrą kuchnią, przystępnymi noclegami i tętniącym życiem nocnym. Tajlandia, znana jako kraina uśmiechów. Tajlandia charakteryzuje się przyjaznymi i gościnnymi ludźmi. Tajki są cenione za swoją życzliwość i zainteresowanie poznawaniem innych kultur. Bangkok z mieszanką złotych świątyń i wieżowców to świetny punkt wyjścia. Nie zapomnij jednak o rajskich plażach Phuket czy Krabi, idealnych na romantyczne wypady. Podróżowanie po Tajlandii jest niezwykle ekonomiczne, z przystępnymi opcjami zakwaterowania i pysznym jedzeniem ulicznym w niskich cenach. Węgry Węgry, położone w sercu Europy, to miejsce, które łączy historię, kulturę i gościnność. Budapeszt, stolica kraju, znany jako Perła Dunaju, oferuje zapierające dech w piersiach widoki, takie jak parlament i most łańcuchowy. Węgierki są cenione za swoją przyjazność i przywiązanie do tradycji. Co więcej, Węgry to jeden z najbardziej przystępnych cenowo krajów w Europie, co pozwala cieszyć się termami, koncertami i wyśmienitą kuchnią bez nadmiernych wydatków.
Argentyna. Na południowym krańcu Ameryki Łacińskiej Argentyna łączy różnorodne krajobrazy z pasjonującą kulturą. Argentynki wyróżniają się charyzmą i miłością do sztuki i muzyki. Buenos Aires, znany jako Paryż Ameryki Południowej, oferuje teatry, historyczne kawiarnie i kolorowe dzielnice, takie jak La Boca. Tymczasem regiony takie jak Mendoza czy Bariloche pozwalają cieszyć się naturą i winem. Argentyna, choć kosztowna w niektórych aspektach, oferuje wiele przystępnych opcji przy odpowiednim planowaniu. Wietnam. Wietnam to egzotyczny kierunek, który zachwyca swoją historią, krajobrazami i wyjątkową gościnnością. Wietnamki, szanujące i delikatne, często są ciekawe innych kultur. Hanoi z kolonialną architekturą i słynnym jeziorem Hoan Kiem to idealne miejsce, aby poznać esencję tego kraju. Możesz także zwiedzić Zatokę Halong lub pola ryżowe w Sapa. Wietnam jest niezwykle przystępny cenowo dla podróżników, oferując niezapomniane doświadczenia w niskich cenach. Kanada. Kanada, choć bardziej znana ze swojej spektakularnej przyrody, jest również domem dla kobiet, które wyróżniają się wykształceniem, uprzejmością i niezależnym duchem. Miasta takie jak Toronto, Montreal czy Vancouver łączą w sobie wielokulturowość z dynamicznymi wydarzeniami kulturalnymi. Kanada ma wyższe koszty życia, ale jej wysoka jakość życia i bezpieczeństwo czynią ją atrakcyjnym celem podróży dla tych, którzy szukają czegoś więcej niż tylko krajobrazów, w tym interesujących relacji osobistych. W każdym z tych krajów znajdziesz nie tylko magiczne miejsca, ale także okazję do tworzenia wspomnień i autentycznych więzi z wyjątkowymi osobami. Przygotuj się na odkrywanie świata i jego uroków. Każdy z tych krajów oferuje coś wyjątkowego, od spektakularnych krajobrazów po fascynujące kultury. A co najważniejsze, ludzi z historiami i tradycjami, którymi chętnie się dzielą. Z szacunkiem i otwartym umysłem twoja następna podróż może stać się niezapomnianym doświadczeniem. Świat na ciebie czeka. I tak dotarliśmy do końca filmu. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, bardzo dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych przygód w podróży po świecie. Włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z treściami. Pamiętaj też, aby pobrać nasz ekskluzywny przewodnik podróżniczy z linku w bio i odkrywać razem z nami najlepsze wskazówki dotyczące eksploracji świata. Do zobaczenia wkrótce.